Dzień dobry, dzisiaj będziemy grać w otóż niesamowitą grę, czyli w Toca Boca.
Toca Boca!
Dobra, idziemy, żeby zobaczyć paczkę, jaką mamy, bo Leon w lodówce. W lodówce jest. W lodówce. Okej. Jaka postać może moja wejść? No, uważam, że może wejść. To jestem ja. Tak, a tutaj jest mój Toca Boca pluszeczek. Tutaj gdzieś na pewno jest kryształ. Łyżeczka. Ej, czat tu jest. Otóż możemy tutaj znaleźć kryształka. Pokażę wam, gdzie są slajmy. Tak może jest. Oto slime. Mam tutaj koszulkę, to włożymy tu. I kryształ włożymy też. Miejsca, bo miejsca musimy mieć. Ojej, to jest złoty!
Fajna suknia. Fajna. Sukience ślubna. Suknia ślubna mi się podoba, więc ją wezmę. Teraz lecimy do domu. Pokażę wam mój dom, bo mój dom jest taki ładny, fajny, nawet dużo w nim jest rzeczy. To jest tutaj oczywiście dom. Tu jest mój dom. I powiem wam, jak można kupić inne domy, ale to po prostu trzeba zapłacić. Trzeba wpisać swoją datę urodzenia i później trzeba to zapłacić. Tylko gdzie jest ojciec? Ojciec z córką. Ojciec z córką nie ma. Ojciec z córką. Co jest? Do chomika. Gdzie? Gdzie kurde daję do chomika? Oj, przepraszam, że przeklnęłam prawie. Ale jak powiedziałam, kurde. Kurde. Kurde pieczone. Kurde pieczone. Okej. Tutaj nie mamy jedzenia, bo tak dużo. Tu wam coś pokażę, ale to muszę tutaj wyjąć wszystkie ten. Sukienka ślubna mamy. <laughs> No trochę tutaj w szafie musimy ułożyć, ale nie mam nic. Dobra. No to pójdę na zakupy. Nie, szkodzi mi to na zakupy. Nie, tutaj będzie to. Oho, patrzcie, jak dużo roślin. Gdzie pies? Do chomika. Tutaj pies. Tu moje chomiczki. Ja mam psa i chomiczkę, bo no, czemu nie? A ja jakby coś, to dam psa tu. No. To będzie proszek mojego brata. A może mój? To pokładę go tu. A coś wam pokażę. Patrzcie. I on się zamienia taki. Wtedy. No jest dzisiaj już ciemno niestety. No, to jest mojego brata. Ogólnie. Kryształ kładziemy tutaj, bo pieniądze musimy mieć. A lodzik będzie tutaj w tym domku. A my teraz pędzimy, żeby zrobić takiego słodziaczka. Ja coś wam pokażę. Sobie trochę rzeczy. Tofu. Tofu musimy. Tofu. Marchewki. Pamiętam, że jeszcze coś musiałam. Dobra, na razie to tylko tyle. A to robił facet, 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 facet. Wezmę go. Oczywiście lecę z nim. A rodzinka idzie spać. Ja zrobię coś fajnego na was. Takiego pięknego, pięknego. Ale to będzie oturas na śmietnisku. Na śmietnisku musimy to zrobić.
A co będziemy robić na śmietniku? Takiego toka boka, wiecie, słodziaczka. O, już tutaj zrobiłam kilka, widzicie, jakie fajne to są. A ten kryształ tak świeci. Okej, w ciemności ten kryształ tak pięknie świecą. A tutaj mam koralki. Nie, nie mam. To przykro mi, ale nie mam koralki. Przepraszam. Ej. Czekaj. Zaczekaj, zaczekaj. Czekam, czekam, czekam. A tu jest, tutaj stworzyłam już kilka. Dobra, tutaj wezmę sobie psa. A tutaj możecie odkryć, tutaj jest taki wielki karton, a to jest człowiek. Dobra, ja wam pokażę coś. No to jeszcze zrobimy to, oczywiście to. No, nie. Ale wyjdę otóż ja z moim pushinem. Dam go tu. I to robiłam. Nie, kurde, gdzie... O kurwa. A nie, bo my to robiliśmy. Okej. Robiliśmy to, ale nie pamiętam dalej. No to przykro mi, ale nie sprawdzimy. Ale mam za to te piękne, cudowne toka boka. Ten przytulanki. Wezmę je do domu na mojego brata, bo mój brat kocha je. No, a te toka boka takie fajne są. No, może coś zobaczymy na YouTube. Dobra, wychodzę na razie stąd, bo nie chcę tego. Pokażę wam coś na YouTube, co bardzo nie lubię. Lubię, lubię. To lubię. O Jezu, nie, to nie, to nie, to są moje filmiki. Tutaj też. Nagrywam się do na kolana i będziesz tak błagać i będziesz się tańczyć do rana. Czekajcie. To ja mogę zrobić, wiem to. Weź mi schodź. Zainstaluję się na to. I zaczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Koniec.